Witam w Retro Gaming kropka pl, ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę Jack Orlando A Cinematic Adventure z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Później została wydana ulepszona edycja gry Director's Cut z dwa tysiące pierwszego roku. I tą właśnie wersję ogrywałem do recenzji. Jack Orlando jest jedną z moich ulubionych przygodówek i jedną z pierwszych, jakie ograłem, ale dla mnie nie liczy się sentyment. Inni w tym czasie bardziej gadają o innej polskiej przygodówce Książę i Tchórz. Ona także pojawi się na moim kanale, ale dla mnie Jack Orlando to znacznie poważniejsza historia, która do mnie znacznie bardziej trafia. Twórcami gry jest Topware. Ogólnie Topware to niemieckie studio, lecz w latach dziewięćdziesiątych założyli trzy placówki w Polsce. I Topware Interactive z naszej rodzimej placówki stworzyli właśnie Jacka Orlando. I dzięki temu obok Teen Agenta i Księcia jako jedyne zostały najbardziej zapamiętane z polskich przygodówek lat dziewięćdziesiątych. Jack także to typowy reprezentant gier przygodowych typu Point and Click. Fabuła. Lata trzydzieste, koniec prohibicji. Nasz bohater, który za czasu prohibicji łapał przestępców, z końcem prohibicji praktycznie stracił zajęcie. I teraz szlaja się jak jakiś menel po pobliskich barach. I zapija mordę. Jack czuje, że jego życie jako prywatny detektyw się skończyło i popada w alkoholizm. O ironio, za czasów prohibicji takich ludzi jak on teraz wyłapywał i czasami wsadzał do więzienia. Po jednej takiej pijackiej przygodzie w barze, wracając do domu, z zaułku usłyszał pewną rozmowę. Jack jako detektyw nie mógł zapomnieć starych nawyków i podsłuchał rozmowę. Nagle pada strzał. Jeden z rozmówców pada zakrwawiony na ziemię. Jack w nie dość mądry sposób wbiega w ten zaułek, zostaje wtedy uderzony i znokautowany. Głównego bohatera budzą policjanci i coś mamrotają mu o adwokacie. Zabierają go na komisariat. Jack jako rasowy detektyw już w celi próbuje uzyskać informacje od znajomego informatora w bardzo delikatny sposób. Potem rozmawia ze swoim przyjacielem inspektorem Rogersem. On daje mu szansę oczyszczenia się z zarzutów morderstwa i ma na to czterdzieści osiem godzin. Później policja odwozi Jacka do domu i tak pokrótce prezentuje się początek gry. Resztę musicie poznać sami.
Mięśniolot jak się patrzy. Ciekawe, czy jest ostry.
Tylko na to czekałem, dupku.
Grafika. Jack Orlando to typowy reprezentant przygodówek lat dziewięćdziesiątych. Jego grafika jest dwuwymiarowa, otoczenie jak i postacie są ręcznie rysowane.
Myślisz, że teraz masz przewagę?
Dubbing i humor. Dubbing dla mnie jest średni, można to wybaczyć, bo to jedna z pierwszych przygodówek zdubbingowanych w naszym kraju. Dubbing nie jest zły ani dobry. Większość postaci jest dobrze dobranych głosowo. Dubbing w Jacku oceniam lepiej niż to było w mojej poprzedniej recenzji z Prince of Persia. Aktor, który dawał głos do Jacka, według mnie wczuł się w postać idealnie, także pasuje do detektywa zniszczonego życiem.
Moja lewa ręka to śmierć, a prawej to sam się boję.
Humor to już inna bajka. Nasz bohater potrafi czasami takie rzeczy mówić, co nam się w głowie nie mieści, co wywołuje u nas salwę śmiechu.
To nie jest cukiernia? Wyglądasz jak niedopieczony pączek.
Facet, ty jesteś chyba zdrowo stuknięty.
Muzyka. Muzykę do naszej gry tworzył Harold Faltermeyer, znany z tworzenia muzyki do filmów jak Gliniarz z Beverly Hills i Top Gun. Muzyka idealnie oddaje klimat filmów noir, które zresztą uwielbiam. Dla mnie soundtrack do Jacka to jeden z najlepszych, jakie słyszałem w przygodówkach.
Co ty sobie wyobrażasz, gnoju?
Mam ci poprawić?
Twardy z ciebie facet.
Zdarza mi się.
Świat gry. Świat gry, jak w większości przygodówek, to małe lokalizacje, ale w Jacku została zastosowana ciekawa mechanika. Od razu na starcie nie możemy wejść do każdej lokalizacji, ani budynku. Musimy czasami wykonać pewne czynności lub porozmawiać z danymi osobami na dany temat. I wtedy odblokują się nam na przykład wejścia do danych budynków i lokalizacji, jak i także do pewnych N P C-ów. Czasami jak wykonamy daną czynność za szybko, tracimy na przykład szansę na rozmowę z danym N P C, bo na przykład N P C znika. Lokalizacji nie mamy dużo. Ogólnie gra jest podzielona na cztery epizody. W pierwszym zwiedzamy okolice swojego osiedla i miejsca zbrodni. W drugiej lokalizacji zwiedzamy centrum miasta, co dla mnie jest najlepszą lokalizacją, bo najlepiej oddaje klimat detektywistyczny. Trzecia lokalizacja to port, a czwarta baza wojskowa. Interfejs rozmów. Interfejs rozmów wygląda tak, że dialogi mamy na dole ekranu, a u góry pojawiają się okienka z głową bohaterów, które są animowane w postaci ruchu ust i mrugania. Nie mamy tutaj pełnych animacji postaci. Inwentarz i mechanika rozgrywki. Jack to przygodówka point and click. Wciskając prawy przycisk myszy pojawia się nabój, a w nim symbol strzałki, dzięki której będziemy mogli poruszać naszym bohaterem, jak i także będziemy mogli rozmawiać postaciami. Symbol lupy, to chyba domyślacie się, co to jest. Tą lupą możemy bardziej przyjrzeć się danemu przedmiotowi lub osobie. Symbol ręki, którym możemy zabierać przedmioty. Symbol pięści, dzięki któremu możemy praktycznie każdego uderzyć. Nie żartuję, Jack potrafi do każdej postaci przyjąć pozę bokserską, dzięki której czasami obijamy komuś gębę.
Lub sami dostaniemy po gębie, co tworzy bardzo komiczne sytuacje. Takiego czegoś do dzisiaj w innych grach przygodowych nie widziałem. Symbol pistoletu, tym symbolem możemy grozić N P C-tom bronią dosłownie. Każdemu N P C-towi, co tworzy kolejne komiczne sytuacje. Inwentarz w Jacku jest nieograniczony, ogólnie możemy wszystko zabrać, co nie jest przybite do ziemi, co często robi duży śmietnik w naszym inwentarzu, bo większość przedmiotów i tak nam się nie przyda. Zagadki i łączenie przedmiotów. Łączenie przedmiotów, jak w większości przygodówek, może być zupełnie nielogiczne, jak i czasami logiczne. To samo jest w przypadku Orlando. I musimy czasami zgadywać, jak myślą twórcy, łącząc różne przedmioty. Zagadek logicznych praktycznie w Jacku nie doświadczycie. Może z max dwie, zresztą to typowa przygodówka. Jack niestety nie doczekał się żadnej kontynuacji, więc jego historia skończyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i została lekko odświeżona w dwa tysiące pierwszym roku. I to by było na tyle z recenzji. I do zobaczenia i do usłyszenia.